W malowniczym Łańcucie od pół wieku odbywają się międzynarodowe kursy muzyczne, które stały się miejscem spotkań utalentowanych muzyków z całego świata. Kursy te zostały zapoczątkowane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku z inicjatywy wybitnego pedagoga Zenona Brzewskiego. Jego wizja stworzenia przestrzeni do nauki i doskonalenia umiejętności muzycznych przekształciła Łańcut w centrum muzycznego świata.
Pierwotny zamiar profesora Zenona Brzewskiego, kiedy tworzył te kursy, był trochę odmienny od tego kształtu, jaki dzisiaj kursy przybrały.
To był bardzo taki pierwszy projekt, wtedy jeszcze w kraju, prawda, wiadomo jak, kiedy, kiedy, jak to było wtedy, że udało się profesorowi Brzewskiemu wspólnie z kilkoma wybitnymi międzyzagranicznymi profesorami, przyjaciółmi, udało się zorganizować pierwszy tego rodzaju kurs mistrzowski dla dzieci, uczniów i studentów. I to od pierwszego momentu wypaliło, jak to się mówi.
Pierwotnie profesor chciał dedykować te kursy polskim nauczycielom. Dlatego też, kiedy popatrzymy w nasze archiwalne zasoby, to znajdujemy tam wśród uczestników na przykład pięćdziesięciu nauczycieli i czterech uczestników tylko.
Kiedy rozpocząłem tu pracę, kursy oczywiście zatrudniały elitę pedagogów europejskich, polskich. I kiedy patrzę dzisiaj, po tych pięćdziesięciu latach, zawsze wyobrażam sobie taki rozległy dom, który rosnąc rozwija się i co roku przybywają nowe, wspaniałe słoje.
Kiedy Brzewski tworzył kursy, wyjazd na zachód był marzeniem każdego polskiego studenta, nieosiągalnym niestety. A dzisiaj świat się otworzył, jest jedną globalną wioską i polscy studenci są po całym świecie, jeżdżą na kursy, korzystają z uwag, informacji, z wiedzy pedagogów na całym świecie, więc to się trochę zmieniło.
Zenon Brzewski, założyciel kursów, był człowiekiem pełnym pasji i oddania muzyce. Jego podejście do nauczania oraz charyzma przyciągały uczniów z najdalszych zakątków globu.
Był, jeżeli chodzi o wizjonerstwo, to był naprawdę mistrzem w tym wizjonerstwie, że potrafił znaleźć takie magiczne miejsce, jakim jest Łańcut i tutaj zaprosić profesorów z zachodu, ze wschodu, z różnych państw.
Zenona Brzewskiego poznałem tu jako prowadzącego kursy i jako człowieka niezwykle ciepłego, mądrego, statecznego, zrównoważonego i życzliwego. Był znakomitym pedagogiem, był człowiekiem, który był znany w Europie i stąd też miał tę możliwość, że przyjeżdżali na jego zaproszenie wybitni jego przyjaciele, twórcy z całej Europy.
No a poza tym wychował grono znakomitych polskich skrzypków, którzy dzisiaj są na całym świecie i często przyjeżdżali do nas we wcześniejszej fazie jako pedagodzy. Dzisiaj już pedagogami na naszych kursach są, byli nasi uczestnicy.
Dziś Międzynarodowe Kursy Muzyczne imienia Zenona Brzewskiego są jednym z najwybitniejszych wydarzeń muzycznych w Europie. Co roku przyciągają setki uczestników, którzy doskonalą swoje umiejętności pod okiem wybitnych pedagogów.
Bardzo wielu młodych ludzi tu przyjeżdża z taką często dużą wstrzemięźliwością na przykład do ćwiczenia, ale jak zobaczą, gdy, jak rówieśnicy prezentują się, jak grają, jak, jakie mają umiejętności, rodzi się wtedy nagle poczucie konieczności dorównania im. I to jest ta inspiracja, którą przenoszą później do swoich szkół, do swoich klas, do swoich pedagogów w rodzinnych miejscowościach. I to powoduje ich stały, systematyczny, permanentny rozwój artystyczny.
Ta młodzież ma na szczęście teraz dostęp do internetu, do materiałów nutowych, do nagrań płytowych. Jest, wszystko jest otwarte. Mają w związku z tym młodzi ludzie możliwość porównania swojego poziomu gry, swojego poziomu artystycznego do tego poziomu w świecie, prawda? Mają te przykłady. To, czego na przykład ja nie miałem jako młody chłopak. Nie było żadnych nut prawie nie, do kupienia, nie było nagrań płytowych, nie było nic.
Spotykają się tutaj ludzie z całego świata. Mamy możliwość no, zobaczenia ludzi tak naprawdę i z Korei, i z, i z, z różnych miejsc Polski, jak i również z Meksyku, z Chin. To jest bardzo ważne dla naszego zawodu. Jak również myślę, że jest to ogromna radość grania razem, bycia w muzycznym świecie i bycia w miejscu, które Właściwie myślę, że inspiruje do pracy, motywuje do sukcesu, do osiągnięcia sukcesu.
Kursy w Łańcucie to nie tylko nauka, ale również niezapomniane przeżycia muzyczne i zawiązywanie nowych znajomości.
Przede wszystkim to jest dla mnie bardzo duży rozwój, jak y, mogę właśnie uczestniczyć u takich wielkich profesorów, y, którzy tu przyjeżdżają właśnie specjalnie chyba, no w sumie dla, dla uczniów. To jest y, moim zdaniem bardzo takie miłe, że jakby ktoś to organizuje i że to jakby w ogóle istnieje.
Jestem trzeci raz na kursach w Łańcucie i pozwalają mi rozwinąć skrzydła na ścieżce zawodowej, jak, jak, jakim jest muzyka. I pozwalają mi poznawać nowych ludzi i mogę zwiedzić piękne miasto.
Międzynarodowe kursy muzyczne w Łańcucie miały ogromny wpływ na życie wielu znanych muzyków. Wielu z nich wspomina to miejsce jako kluczowy punkt w swojej drodze artystycznej.
Ja kiedyś byłem najmłodszy, dziś jako najstarszy mogę też dać świadectwo prawdzie. Po pierwsze, to nie są kursy. To są mistrzowskie kursy, ponieważ wykładają najwybitniejsi polscy i zagraniczni artyści o kolosalnym, niespotykanym nigdzie dorobku koncertowym. To pierwsze. Mają ogromne doświadczenie pedagogiczne, bo nie każdy koncertujący artysta, czy to jest aktor wybitny, czy to jest wybitny skrzypek, musi mieć dar pedagogii, a warsztat pedagoga buduje się też latami. Dzisiejsza generacja to jest kwiat wspaniałej wiolistyki, wiolinistyki europejskiej. I najpiękniejszym hołdem, jaki można oddać tym kursom, jest stwierdzenie, iż bardzo wielu naszych pedagogów dzisiejszych to są absolwenci kursów pierwszych. A więc powiedzenia pana prezesa Krzysztofa Szczepaniaka, że droga na estrady świata bierze, wiedzie przez Łańcut, jest czystą prawdą, to nie jest propaganda. I y, kiedy spojrzymy na, do encyklopedii na nazwiska naszych wykładowców, możemy śmiało zaryzykować twierdzenie, że Nie ma w Polsce wybitnego artysty wiolinisty, który nie byłby albo wychowankiem, albo pedagogiem tych kursów. Nie ma podobnej imprezy na świecie. Dlatego powinniśmy być z tego dumni, że wielkim dobrem kultury narodowej jest konglomerat. Są wielkie mistrzowskie kursy interpretacji muzycznej w Łańcucie.
Przyszłość Międzynarodowych Kursów Muzycznych w Łańcucie wygląda obiecująco. Nowe pokolenia muzyków kontynuują tradycję, przenosząc świeżość i nową energię do tego historycznego miejsca.
Najwspanialsze kursy na świecie dla mnie, ponieważ przyjeżdżałam tu jako mała dziewczynka, miałam lat dziewięć i jeździłam co roku i nie odpuszczałam żadnego kursu. I myślałam o nim już chyba od października.
To, co jest najpiękniejsze, to jest ten magiczny park, który nam tu kilka dni temu troszeczkę uległ zburzeniu i właśnie słyszymy takie odgłosy pił, które porządkują drzewostan. Ale ten piękny park do dzisiejszego dnia z pięknymi bukami, dębami, lipami, dwustupięćdziesięcio czy trzystuletnimi, zachwyca wszystkich. Dzieci ćwiczą pod tymi drzewami. Nasze drogi na pewno będą tutaj związane ciągle z Łańcutem, dlatego że to jest dla nas taka perełka wspaniała, do której się zawsze wraca.
Drodzy Państwo, przyjeżdżajcie do Łańcuta, bo to jest impreza prawdziwie światowa.
Międzynarodowe Kursy Muzyczne imienia Zenona Brzewskiego to więcej niż tylko miejsce nauki. To społeczność, która łączy ludzi poprzez miłość do muzyki, przekraczając granice języków i kultur. Oto pięćdziesiąt lat pasji, talentu i poświęcenia dla sztuki, które kontynuują się w każdym dźwięku, każdej nutce i każdej nowej generacji młodych muzyków.